Relacje to nie tylko on i ona, to właściwie wszystko. My tkwimy w sieci najróżniejszych dotyczących nas i niedotyczących nas relacji. W skali mikro i w tej ogromnej, potężnej, zachodzącej między niebem a ziemią, między teraźniejszością i przyszłością. Relacja to cała ogromna przestrzeń tego, co dzieje się w nas, w naszym ciele, między energią a tym, co nazywamy materialnością. Relacje bywają miłe, sympatyczne i bardzo trudne, skomplikowane. Na tym drzewie było gniazdo gołębi. Siedzieli obok siebie on i ona. Ciągle było słychać ich guganie. Mieli gniazdo, były jajka w gnieździe, ale którejś nocy przyszło coś, może kuna, i z tego gniazda nic nie pozostało, tylko pióra ptaków. Ona pokiereszowana nie może się oderwać od ziemi, by pofrunąć. On siedzi na gałęzi i patrzy się na nią, jak ona szamocze się skrzydłami. Nie udało jej się wzbić do lotu. Przycupnęła pod krzakiem. On przyleciał do niej, przytulił się główką i zaczęli piękny taniec bujania się ze sobą, czyli kolebania się w jedną i w drugą stronę. Jakież to było piękne. Okazało się, że to był taniec pożegnania, bo ona niestety nie przeżyła tego, co ją spotkało, gdy broniła swojego gniazda, a on, kuśtykając na jedną łapkę, do tej pory siada na gałęzi i śpiewa. Chciałabym na kolejnym spotkaniu warsztatowym porozmawiać o relacjach. Szukamy mądrości i obyśmy ją znaleźli. Zapraszam. Elżbieta Nowalska.